Że niby im tak super gra.
Próbujemy w tym roku robić grządki w skrzynkach. Już pokazuję, co dajemy. Na drewnianą skrzynkę nakładamy kartony, żeby zasłonić boki i spód. Do tego przynosimy wszystko, co mamy wymieszane z obornikiem. U nas to jest wszystko ze stajenki od kóz, pomieszane z sianem i słomą. Obornik kurzy, resztki z kuchni, zrębki i kartony. Na warstwę obornika pomieszanego z kompostem wykładamy znowu cienką warstwę jedną kartonu i dajemy na to ziemię. Ja już niestety nie mam tak przerobionego kompostu, już mi się skończył, więc mam kupiony. I do ziemi bezpośrednio albo wysiewamy nasionka, albo wsadzamy na przykład cebulki.
Pani ma swoje drzewko na balkonie?
Mamy.